Kiedy dzisiaj w Ewangelii usłyszałem: będziesz miłował Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem, to przypomniałem sobie, ale też nawiązuję do pierwszych dni listopadowych. Do tego, że z wieloma dogmatami, doktrynami katolickimi, chrześcijańskimi miałem kłopot, a nawet od czasu do czasu te, te problemy teologiczne mam. Przypomnę, że można mieć wątpliwości, które są córką lenistwa, gburowatości, pychy, a czasami można mieć wątpliwości, które są siostrą wiary. Pan Bóg czasami specjalnie dopuszcza do wielu trudnych pytań, żebyśmy z wiarą dojrzewali. I w związku z tymi listopadowymi, wspomnianymi przeze mnie dniami, miałem kiedyś taką wątpliwość, a to było nawet, przyznam się, na początku mojej drogi seminaryjnej, gdy byłem ledwo co świeżym klerykiem. Miałem wątpliwości związane z Kościołem w czyśćcu. Mój intelekt przyjmował oczywiście wiarę w Kościół tu na ziemi, my jesteśmy tym Kościołem. Mój rozum przyjmował łatwiej wiarę w Kościół w niebie, ale zmagał się z tym, co jest pomiędzy niebem a ziemią, czyli z czyśćcem. No i nie, nie mogłem moim rozumem złamać te, tej trudności. To był rok, zdaje się, dziewięćdziesiąty dziewiąty, gdy papież Jan Paweł drugi wydał Bullę Incarnationis Mysterium przed jubileuszem dwutysięcznego roku. Wziąłem ten dokument i poszedłem z nim do kaplicy, ponieważ okazało się, że w tym dokumencie Jana Pawła drugiego jest sporo treści na temat czyśćca i w ogóle odpustów za zmarłych. Dopowiem jeszcze, że wcześniej, na początku seminarium, w moje ręce wpadła taka książka protestancka, nie pamiętam już jej tytułu, nie pamiętam jej autora, ale tenże autor mówił, że się dziwi nam, protestantom, że nie wierzymy w czyściec, tak jak robią to katolicy, bo to jest bardzo logiczne i racjonalne. No więc wierciła mnie, te, mnie ta myśl. I kiedy już na klęczkach studiowałem Bullę Incarnationis Mysterium, na marginesie przypomnę, że w zasadzie teologię powinno się studiować na klęcząco, bo jeżeli tak się nie robi, to teolodzy potrafią różne głupoty mówić i niestety głosić herezję, a czasami próbują na tę stronę swoich głupot przenieść myślenie całego Kościoła i czasami mam wrażenie, że tak się dzisiaj dzieje z niejednym teologiem. W zasadzie wielkie prawdy, które odkrywaliśmy dzięki choćby ojcom Kościoła, były przez nich odkrywane dzięki najpierw ich duchowości. Oni głosili kazania, troszcząc się o owczarnię, dlatego Pan Bóg im pokazywał prawdę, objawiał się. Niektórzy teolodzy dzisiaj muszą naprawdę się nawrócić, żeby nie mieszać ludziom w głowie. No i kiedy klęczałem w tej kaplicy, To Bogu dzięki w pewnym momencie zaświeciła mi się żarówka. I teraz spróbuję wam powiedzieć mniej więcej, jak wówczas zrozumiałem naukę o czyśćcu. Mam nadzieję, że i wam ona w te dni pomoże. A pozwolę sobie wypowiedzieć taką pewną przypowieść, taka historyjka, która nie istniała, ale ta, dla dobra języka duszpasterskiego pozwolę sobie ją teraz przytoczyć. Pewien mężczyzna poszedł do spowiedzi. Się dobrze wyspowiadał, to znaczy, że Pan Bóg mu przebaczył każdy grzech. Mężczyzna znalazł się w stanie łaski uświęcającej. Tu zrobię ważny margines. Naprawdę jest tak, że jak umrzemy, a przypomnę, że wszyscy mamy życie wieczne od poczęcia. Wszyscy. Ale czy to jest życie wieczne ku zbawieniu, czy ku potępieniu, to zależy od każdego z nas. I kiedy umrzemy ku odkupieniu, czyli zobaczymy Pana Boga twarzą w twarz i zobaczymy Królestwo Boże, zobaczymy całe życie takie prawdziwie, prawdziwe, jakie ono było. I nawet jeżeli przypomnimy sobie o naszym jakimś grzechu, nawet najbardziej paskudnym, a wcześniej Pan Bóg ten grzech nam przebaczył, to Pan Bóg nam powie: ale nic nie mów, ja niczego nie pamiętam, bo ja ten grzech przebaczyłem. On dla mnie naprawdę nie istnieje. Kochani, Bóg jest miłością. I naprawdę, jeżeli dobrze się spowiadam i Pan Bóg mnie rozgrzeszy, nawet z najbardziej obrzydliwego grzechu, On idzie w zapomnienie, bo Bóg jest miłością miłosierną. Boże, dzięki. To nie jest tak, że Pan Bóg weźmie jakąś księgę przed wpuszczeniem mnie do Królestwa Bożego i powie, no to wylosujmy na przykład stronę trzydziestą czwartą. A pamiętasz rok dziewięćdziesiąty czwarty, w połowie maja, jak tam nagrzebałeś? Nie. Pan Bóg tego nie zrobi, bo jest naprawdę kochającym tatusiem. Wracamy do przypowieści, bo mimo wszystko teraz to, co powiedziałem, nie rozwiązuje nam powikłania czyśćcowego. No dobrze, no to jeżeli Pan Bóg nam przebaczy każdy grzech, to dlaczego mimo wszystko czeka nas prawdopodobnie czyściec między ziemią a niebem, jeżeli mamy życie wieczne w odkupieniu? Wracamy do tej historyjki. Mężczyzna idzie na mszę świętą, przyjmuje komunię świętą po dobrej spowiedzi. Mały szczegół dopowiem. Przed mszą świętą minął się ze swoim bardzo dobrym przyjacielem i niestety poróżnili się w dyskusji ze sobą i się ze sobą pokłócili i nie zdążyli się wzajemnie przeprosić. Co prawda ten mężczyzna powiedział to w czasie spowiedzi, otrzymał nawet pokutę, żeby naprawić ten problem ze swoim przyjacielem. No ale sprawa potoczyła się nawet tak, że ten przyjaciel owego mężczyzny wrócił do domu i był w takim napięciu i w takim gniewie, że jeszcze dodatkowo pokłócił się ze swoją małżonką. Wracamy na mszę świętą, tam komunię świętą przyjmuje nasz mężczyzna z przypowieści, kończy się msza święta, idzie do domu i I umiera. I tutaj zaczyna się pewien kłopot, dlatego że mężczyzna, co prawda w stanie łaski uświęcającej, odszedł z tego świata, więc trafia przed oblicze Pana Boga, widzi go takim, jakim jest, widzi też całe swoje życie w doskonałej prawdzie. Już nie jest w stanie nim nikt zmanipulować. On już siebie nie okłamuje, widzi, widzi nawet najdrobniejsze szczegóły, widzi, ile Pan Bóg mu przebaczył, ile dobra boskiego przez niego wyszło. I Pan Bóg zaprasza tego mężczyznę do Królestwa Bożego. I tu się coś zaczyna. Mianowicie, z jednej strony ten mężczyzna już jest zbawiony, a z drugiej jeszcze nie. Dlatego, że on widzi dla siebie miejsce przygotowane w niebie. Mówi Pan Jezus w Ewangelii według świętego Jana, w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Ale jednocześnie widzi, że na ziemi jest jeszcze skutek jego już przebaczonego grzechu. Konsekwencją jego grzechu, która nie jest jeszcze oczyszczona i wyleczona, jest to, że jego przyjaciel pokłócił się z żoną. I teraz, kiedy ja umrę, kiedy ty umrzesz, siostro, bracie, to ja sobie nie wyobrażam, że jeżeli będziemy mieć już zbawienie przed naszymi oczyma, a z drugiej strony zobaczymy, że na ziemi pozostali po nas ludzie, którzy z naszego powodu jeszcze cierpią, to znaczy ja zobaczę skutki własnych już przebaczonych grzechów. Ja mam się cieszyć w Królestwie Bożym, a oni mają z mojego powodu cierpieć? To się nie dodaje. Ja nie będę mógł żyć pełnią radości niebiańskiej, jeżeli nie zniknie nawet najmniejsza konsekwencja mojej ziemskiej głupoty. I ten stan nazywamy czyśćcem. Powiem, że to jest pewna nawet przestrzeń, gdzie człowieka przeszywa ogień, dlatego że ja widzę, ile osób przeze mnie zwyczajnie jest ludźmi smutnymi, cierpiącymi. Ja będę chciał to naprawić, ale nie będę sam w stanie tego uczynić, dlatego będą mi potrzebne modlitwy za mnie zmarłego, tych, którzy po mnie pozostali. Jak zniknie ostatnia konsekwencja mojej głupoty, mojej ludzkiej słabości, no to wtedy staje przed, przede mną otwarte Królestwo Boże. Przecież to jest bardzo logiczne. W przypadku tego mężczyzny, mężczyzny z naszej historii, w końcu ten przyjaciel jego pojedna się ze swoją żoną. I ten przyjaciel też no, przebaczy w sercu temu mężczyźnie, który już jest po drugiej stronie życia wiecznego. I zniknie ostatni skutek ludzkiej ułomności. Dlatego ja powiem szczerze, już teraz to mówię, że ksiądz, który będzie mówił kazanie na moim pogrzebie, biada jak będzie mnie kanonizował. Jak ja tego nie cierpię, bo w ostatnim czasie jest taka moda, że księża na mszach pogrzebowych tak mówią o zmarłym człowieku, jakby on był nieustannie święty.
A ten człowiek, jeżeli jest w czyśćcu, w czyśćcu, to z tej perspektywy będzie miał ochotę powiedzieć: księże, ty nie gadaj o tym, że jestem w niebie, bo jeszcze w nim nie jestem. Ty przypomnij ludziom, żeby się za mnie modlili. Kanonizować to mnie może tylko papież i to jeszcze pod wieloma względami. Musi być wiele procedur, zanim dojdzie do tej kanonizacji czy beatyfikacji. Ja potrzebuję przypomnienia, że jestem w kościele w czyśćcu i jeszcze jest pełno po mnie skutków obrzydliwych mojej ludzkiej niestety grzeszności. Jak ludzie się będą za mnie modlili, ofiarowywali mszę, komunię w mojej intencji, a przecież modlitwa to jest dobro doskonałe, to to dobro będzie powodowało, że konsekwencje moich grzechów znikną na ziemi. Więc niech księża nie gadają kazań pogrzebowych, beatyfikacyjnych, tylko w imieniu zmarłych proszę o modlitwę za zmarłych. No tak po prostu, tak zwyczajnie. I na koniec przypomina mi się też historia świętego Piotra Damianiego. Pewnie ją znacie, a może i nie. Przypomnę w wielkim skrócie. Trochę brzmi jak baśń, ale jest prawdziwe. Piotr szybko został sierotą. Jego mama i tata zmarli, kiedy on był małym chłopcem. Przygarnął go starszy brat, ale on był okropnym, podłym człowiekiem. Nie dbał o Piotra. Piotr był niedożywiony, źle ubrany i pewnego dnia znalazł srebrną monetę. I pierwsza myśl, jaka mu przeszła, to taka: a wreszcie, wreszcie kupię sobie coś do jedzenia, albo kupię sobie nakrycie, będzie mi cieplej. A druga myśl dotyczyła jego mamy i taty. A może zamówię mszę świętą w ich intencji. I tak zrobił. I powiedziałem, że ta historia brzmi trochę baśniowo, w wielkim skrócie, ponieważ po tej mszy świętej odnalazł się jeszcze inny brat Piotra Damianiego, który przygarnął swoje młodsze rodzeństwo, zadbał o nie należycie, nawet dał pieniądze na wykształcenie Piotra i cała historia się już pozytywnie potoczyła. Pamiętajmy o naszych bliskich zmarłych, którzy są w kościele w czyśćcu, a nawet jak się za nich modlimy, oni już są w niebie, to ta modlitwa nie będzie zmarnowana. Bo i my będziemy potrzebowali tej modlitwy, gdy umrzemy. Tak jak mówiła święta Monika, mama Augustyna. Nieważne, gdzie mnie pochować. Ważne, żebyście za mnie się modlili. Za zmarłych, których mamy w naszych sercach, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Amen.